Serdecznie zapraszam na kolejną konferencję Nowoczesny Dyrektor, która organizowana jest w Jachrance w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przez Librus. Podczas tego spotkania opowiem o dobrostanie nauczycielek i nauczycieli. Wydaje się, że często mówimy o zdrowiu psychicznym uczennic, uczniów, zajmujemy się rodzicami, różnymi aspektami pomocy psychologiczno-pedagogicznej, ale to wszystko wydaje się być trochę ślepą uliczką, jeśli my, nauczyciele, nie zadbamy o własny dobrostan. Wydaje mi się, że jest to aktualnie bardzo, bardzo potrzebne. Drugim tematem, który poruszę, jest przeciwdziałanie hejtowi, przemocy rówieśniczej, mowie nienawiści. Chciałem pokazać, czym hejt różni się od mowy nienawiści, w jaki sposób reagować na różne formy przemocy, w szczególności krzywdzenie, które często odbywa się w białych rękawiczkach, w białych kołnierzykach i przyjmuje formę przemocy relacyjnej. Nazywam się Tomasz Bilicki i do zobaczenia na konferencji Nowoczesny Dyrektor w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.